Czy słyszałaś już ode mnie, że jesteś cudem? Że jesteś cudownie stworzona, że jesteś naprawdę piękna, cudowna, wspaniała? Jest pieśń nad pieśniami, w której przeczytasz o sobie, że jesteś piękna, przyjaciółko moja. Dobra, no ale skąd w takim razie ta wewnętrzna zołza, która siedzi w nas, która podpowiada nam te wszystkie autodestrukcyjne myśli? Skąd ta zołza się wzięła, skoro my jesteśmy stworzone na obraz i na podobieństwo Boże, odkupione przez Chrystusa? Zostało nam zapewnione wszystko, czego potrzebujemy tutaj na ziemi. Skąd się wzięła w tobie i we mnie ta zołza, ta hetera, ta nieprzyjazna ci siła? Z całą pewnością nie urodziłaś się zaprogramowana tak, aby porównywać się do innych, żeby surowo osądzać samą siebie, żeby czuć się wszystkiemu winna czy gorsza od innych. Mam nadzieję, że to jest jasne dla ciebie. <laughs> Przecież małe dziewczynki, które chodzą do żłobka, nie porównują się z koleżanką w kołysce i nie sprawdzają sobie rozmiar ud, czy mają równie szczupłe. Albo żaden przedszkolaczek czy żadna przedszkolaczkowa dziewczynka nie martwi się tym, <laughs> że jej popołudniowe drzemki to zwykła strata czasu. W twoich genach nie jest zapisane to, że musisz być dla siebie surowa. Ty urodziłaś się z nakazem miłości do siebie samej. To jest najważniejsze przykazanie, które zostało wpisane w nasze DNA. Jeszcze raz to powiem, urodziłaś się z nakazem miłości do siebie samej. Ale po drodze musiało nastąpić w takim razie jakieś zwarcie. I tak właśnie pojawiła się ta wewnętrzna siła, a ty wpadłaś w pułapkę myśli, nawyków i schematów działania, z których potwornie ciężko się wydostać. Aż do dzisiaj, bo dzisiaj tutaj jesteś po to, żeby zmienić swoje życie, żeby zmienić swoje myśli, żeby dokonała się metamorfoza umysłu. Twoja wewnętrzna jędza, ten potworek mały, ta złośnica, to część twojego doświadczenia. I ona jest spójną częścią ciebie. Nie możesz się jej pozbyć, choćbyś nie wiem jak bardzo się starała. <laughs> Dlatego w Biblii mówimy o przemianie myślenia. Dlatego Paweł mówi, żebyśmy się odnawiali każdego dnia.
Po to, żeby nie rezygnować z tej siły, którą ma twoja wewnętrzna jędza, ale żeby tą siłę transformować na siłę, która będzie cię wspierać. Ja nie chcę, żebyś zaczęła uciekać od tego głosu. Chcę, żebyś podjęła decyzję, że ty ten głos zmienisz, że ten głos od dzisiaj zacznie cię wspierać. Nie chcesz tej dziewczynki w tobie zranić, nie chcesz jej zabić, bo ona tak naprawdę, jak dowiedziałabyś się od psychologów, ona tak naprawdę chce cię chronić, bo te wszystkie elementy, które dzisiaj postrzegasz jako niszczące ciebie, to są tak naprawdę twoje systemy obronne, więc ta twoja wewnętrzna dziewczynka, ona chce cię chronić. Czyli jak to jest możliwe, że ona cię chroni przed bólem, a jednocześnie to ona napełnia twoją głowę krzywdzącymi myślami i to właśnie jej działania przynoszą sabotujący efekt i zmuszają cię do różnych zachowań, do poświęceń, do rzeczy, które są dla ciebie nieprzyjemne. No cóż, w którymś momencie życia ta młoda dziewczyna, którą byłaś, to dzieciątko, którym byłaś, ta młodsza wersja ciebie, która wciąż jest w twoim wnętrzu, ona potrzebowała ochrony. Zabolało cię coś, ktoś powiedział coś przykrego, ktoś cię zranił, coś sprawiło, że poczułaś się zagrożona lub niekochana. Może ktoś sprawił, że miałaś wrażenie utraty kontroli nad życiem, ktoś mówił o tobie źle, może ktoś bardzo cię skrzywdził, może cię ktoś wykorzystał. Różne mamy doświadczenia. I mogło to się stać wtedy, kiedy ty, beztroska, radosna, kochająca, stanęłaś w obliczu strachu, krytyki, złości, poczucia winy, bardzo często wstydu, bardzo często oskarżenia, odrzucenia. Mógł stać za tym twój rodzic, nauczyciel, krewny, sąsiad, ktokolwiek, od kogo oczekiwałaś uznania, miłości, poczucia bezpieczeństwa, a otrzymałaś coś, czego nikt nie powinien był słyszeć albo czego nikt nie powinien był przeżyć.
I ta młodsza wersja ciebie, to twoje wewnętrzne dziecko, ta ty malutka, postanowiłaś nigdy więcej nie doświadczać tego uczucia, po to, żeby nie powtórzyć tego okropnego dla ciebie doświadczenia. Dlatego też zebrała się w tobie cała dojrzałość emocjonalna, która mogła być na twoim poziomie wtedy i stworzył się cały system obronny, cały wachlarz takich destrukcyjnych zachowań po to, żeby siebie chronić. Cóż, to wewnętrzne dziecko potrzebuje ochrony. Potrzebuje ochrony przed negatywnymi uczuciami i przed złymi doświadczeniami, dlatego że ono nie ma w sobie takiej mocy, żeby się przed tym obronić. A ty dzisiaj jesteś powołana, jesteś wezwana do tego, żeby pokochać siebie, pokochać tą swoją wewnętrzną dziewczynkę, tą wewnętrzną złośnicę, która leży na podłodze i tupie nogami, ja chcę tego, chcę tego, chcę tego. I ty dzisiaj masz pokochać tą dziewczynkę, masz ją umocnić, masz jej dać wsparcie, ponieważ dzisiaj jesteś dorosła i masz w sobie wielką mądrość, wewnętrzną mądrość. Twoja wewnętrzna dziewczynka, by powstrzymać swoje destrukcyjne zachowania, najbardziej potrzebuje dużej dawki miłości. Potrzebuje poczucia bezpieczeństwa, poczucia pewności siebie. Musi zrozumieć i zaufać ci, że dasz radę sama się o siebie zatroszczyć, że będziesz walczyć o to, co sprawi, że poczujesz się kochana i bezpieczna. W przeciwnym razie nie odda tak łatwo swojego stanowiska. Nawet nie wiesz, jak bardzo jest wobec ciebie lojalna. Nie możesz zabić swojej wewnętrznej dziewczynki, ale możesz ją pokochać i wyznaczyć jej nowe zadania. Wystarczy, że dostanie od ciebie to, czego ty potrzebujesz najbardziej. Współczucie. Bądź dobra dla siebie. Dobre wieści są takie, że współczucie to nasz naturalny rodzaj reakcji, w jaką wchodzimy z innymi, naturalny stan dla naszej wewnętrznej dyspozycji, jaką mamy. I aby to współczucie, aby to lekarstwo zaczęło działać, musisz wzmocnić i przekazać władzę swojej wewnętrznej mądrości i uczynić z tej swojej wewnętrznej mądrości pierwszą konsultantkę w kwestii myśli i decyzji, które podejmujesz. Na moim kanale na YouTubie znajdziesz mnóstwo treści dotyczących tego, jak zmienić swoje myśli, z kim konsultować swoje myśli, do czego się odwoływać, żeby mieć pewność, że te myśli będą ciebie wspierały. Od ciebie zależy, jakie będziesz słyszeć myśli i jakie będziesz podejmowała zadania. Te, które napędza twoja wewnętrzna złośnica, czy one się stają twoim głównym motorem życia, czy te, które wynikają z twojego dzisiejszego doświadczenia i które opierają się o twoją wiedzę, wiedzę, którą masz o Duchu Świętym, o Bogu, bo tutaj jest ukryta twoja wewnętrzna mądrość, a twoja wewnętrzna mądrość ma połączenie z mądrością Ducha Świętego. Ta siła, która popycha cię do działania poprzez współczującą, prawdziwą, nieskończoną miłość, a nie ten krytycyzm, którego doświadczasz, poczucie winy, wstyd, złość i stres. Cóż, masz w sobie siłę, która da ci zdolność podejmowania dobrych decyzji. Twoja wewnętrzna mądrość, ona stworzy w tobie nowy system przekonań. Nowy system przekonań, które będą działać w twoim interesie. Bo te wybory, których dokonujesz w oparciu o to wewnętrzne dziecko, w oparciu o tą zezłoszczoną, zranioną dziewczynkę, one są dyktowane strachem. I jeżeli ty bierzesz to swoje wewnętrzne dziecko, tulisz je, mówisz mu, wszystko jest w porządku, zajmę się tobą, to ono wtedy nie musi już tupać nogą, ale może powiedzieć, jak dobrze, jak dobrze, że wreszcie nie jestem sama, jak dobrze, że ktoś się mną zajął, że ktoś mi współczuje, że ktoś mnie kocha. Ja ci zadam pytanie w tym miejscu. Czy jesteś gotowa, żeby zainwestować w swój rozwój osobisty, w swój rozwój duchowy, w rozwój swoich dzieci, swoich relacji? Czy chcesz odkryć entuzjazm, który został zakopany pod całą lawiną gruzów śmieci? Bo czasami jest tak w naszym życiu, że my zamiast być świątynią Ducha Świętego, stajemy się jaskinią zbójców. Taką narrację o tych, którzy niszczą przeznaczenie naszego ciała miał Jezus, kiedy przepędzał tych wszystkich kupczyków ze świątyni. Ty dzisiaj też masz obowiązek zastanowić się nad tym, co jest w twoim wnętrzu. Czy to jest Świętość, miłość, radość, pokój? Czy to jest świątynia, do której wchodzisz, żeby słyszeć głos Boga, żeby doświadczać Jego miłości, po to, żeby wiedzieć, co jest zgodne z Jego planem, po to, żeby odkryć swoje życiowe powołanie, po to, żeby mieć mądrość, żeby budować pozytywne nawyki, żeby odkryć swoją wizję życia, ten ostateczny cel, do którego zmierzasz? Ja razem ze swoją wspólnotą stworzyłam metodę pracy, duchowej pracy, bardzo kompleksowej pracy, holistycznej pracy w ramach weekendowej szkoły. I dzisiaj chcę Cię zaprosić na weekendową szkołę relacji z Bogiem, gdzie zyskasz odwagę, aby dać się Bogu bez obaw prowadzić, żeby wyjść z tego systemu, gdzie Twoim głównym motorem życia jest ta wewnętrzna złośnica, która prowadzi Cię na manowce. Na szkole możesz dostać zastrzyk, który pomoże Ci zmienić myślenie tak, żeby kształtować nową naturę Twojego dziecka, które jest w Tobie, bo Ty dzisiaj jesteś dzieckiem Bożym. Więc w ramach szkoły nabierzesz odwagi do stawiania odważnych kroków w życiu. I my na szkoły weekendowe zapraszamy całe rodziny. Dlatego, że nauczanie jest tam dostosowane do różnych grup wiekowych i naprawdę nie chodzi tylko o teorię, ale chodzi o praktykę, o doświadczenie. Chodzi o zmianę. Chodzi o zmianę, o konkretną zmianę. A ja modlę się, żeby ta zmiana nastąpiła w Twoim życiu. Koniec praktyk, które Cię niszczą, koniec systemów, w które wpadamy, systemów, które są dla nas destrukcyjne. Czas, aby wyszedł na jaw nasz potencjał. Do zobaczenia.